Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i zapraszam na kapitalny mecz.
Poulsen, Kahlenberg, Precko. Dograł w pole karne. Stracili piłkę. Skutecznie dograł do kolegi. Wow, ależ obronił! Twarda walka, no i traci piłkę. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Romendal. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Przechwyt, ale nie opanował. No, przydałoby się dośrodkowanie. Dośrodkowanie, to dośrodkowanie. Piłka trafia w gracza z pola. Romendal. Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie. Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
No, trafił wprost w bramkarza. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Poulsen. Kahlenberg. No nie był atakowany, no wyraźny błąd. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Koren.
Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Był faul i rzut wolny. Precko. Strata i przy piłce rywale. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Koren. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Romendal. Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No, przemierzył już spory dystans. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Będzie szansa na bramkę. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Ładne dośrodkowanie. No, wyręczył teraz bramkarza. Ładna wymiana. Nieudana akcja. Dobra decyzja, fatalne wykonanie. Mogli prowadzić, spudłował. Zespół traci piłkę. Romendal. Koren. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Tylko słowne upomnienie od sędziego.
Teraz musi grać ostrożniej.
Piłka chodzi jak po sznurku. I nie ma gola.
Próbował uderzać gorszą nogą, ale jak widać nieskutecznie.
Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie od bramki. Poulsen. Kahlenberg. Ślizg.
Czy to wykorzysta? Ależ pięknie! Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Po nim właśnie tego się spodziewaliśmy.
Koren. Świetnie odzyskał tę piłkę.
Proszę spojrzeć, jaki duch walki.
Kahlenberg. Kahlenberg. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Pięknie podał. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu. Dobre odebranie piłki bez faulu. Pierwsza połowa już za nami. Zaczyna się druga połowa. Koren. Dobrze teraz zdołał utrzymać się przy piłce. Wspaniale przechwycił. Pecko. Ładne podanie. Wrzucił w pole karne. Dobrze to przechwycił. Twarda gra w obronie, odepchnął przeciwnika od piłki. Gwizdek, rzut wolny. Nie czekali i już zaczęli. Dobrze dograł. Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Niecelne podanie i będzie aut. Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Przywilej korzyści, no dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczną od rzutu wolnego.
Myślę, że mógł się teraz zdecydowanie bardziej postarać.
A tymczasem zmarnowana okazja z rzutu wolnego.
Ryzykownie, ale udanie. No i obrońca zdołał odebrać mu piłkę. Ładne wejście, przejęcie piłki. No brawo, świetne wyjście z wodem. Zablokowany strzał. No i przejęli w ostatniej chwili. Hmm, to nie tak miało być. Sprytnie teraz. Wspaniała okazja. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Nieporozumienie i strata piłki. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Czy będzie dośrodkowywał? Gwizdek, akcja przerwana i teraz mamy faul i słuszną decyzję arbitra, żółta kartka.
Za kolejne takie wejście będzie już usunięcie z boiska.
Oddaje piłkę koledze. No wsparli teraz bramkarza. Troszkę był spanikowany, ale zdołał wybić na aut i będzie rzut rożny. Dobra decyzja, fatalne wykonanie. No nie udało się zakończyć tej akcji golem, ale i tak prowadzą.
Była szansa po tym rzucie rożnym, ale minimalnie niecelny strzał.
Romendal. Bardzo dobre podanie. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Wybijają teraz do przodu.
Romendal. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Koren. Romendal. Od bramki za moment wznowienie gry. Ager. Wybiega na pozycję. Oglądaliśmy kolejną bramkę w ich wykonaniu. Wysoko prowadzą. Jest nie do powstrzymania. Właśnie ustrzelił hat-tricka.
Obrońcy zostawili mu trochę za dużo miejsca i skrzętnie to wykorzystał, ogrywając bramkarza.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Będzie sam na sam z bramkarzem. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Czy to wykorzysta? I kolejny gol dający im wysokie prowadzenie. Ależ finezja i czyste uderzenie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera, decyduje się na zmianę. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Pecko. Stra- Rozpoczną od rzutu wolnego. Może być groźnie. Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze.
Twarda walka niebezpiecznie, ale piłka czysto odebrana. Cezar. No to są prawdziwi wirtuozi futbolu. Każde podanie znajduje dzisiaj swojego adresata.
To się rzadko zdarza, ale oni dzisiaj są wręcz nieomylni.
Romendal. Daniel Jensen. Pecko. Podał do partnera. Stracili, ale odzyskali piłkę. No udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Sygnalizował, że jest spalony, ale arbiter jest niewzruszony. Będziemy mieli kilka... Faul, rzut wolny, niewiele do końca. Czy to wykorzystają? Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił. Podanie. Ach, zach, sędzia dyktuje rzut wolny. To może być ich ostatnia szansa. Przymierzył, ale obok bramki.
Był blisko rzeczywiście zdobycia gola.
Ager. Mamy rzut wolny. Pecko. Dobrze, przebił się. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion. Koniec spotkania. To była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję, zaskoczyli